Witam z Berlina, spod Netto. Mamy tutaj kijankę. Pani była tak miła, że nam auto przywiozła na parking, bo mieszka tam jest, tam się po prostu nie da wjechać. Mamy Kia Sportage z dwa tysiące jedenastego roku. Są uszkodzenia, klapa, zderzak, a jest wszystko ok od spodu. Także to już jest sprawdzone, nawet nie będę auta weryfikował, to już jest tak dosłownie pokazane, że jest spoko. No. Takie autko, bardzo mało przejechane, siedemdziesiąt cztery tysiące, pierwszy właściciel. Panie z Polką tutaj, mieszkającą od lat. I zostawiła nam kije na netto, żeby się tam nie, nie pierdzielić. Auto można wracać, jest, jest zarejestrowane cały czas, także okej, ale będziemy ładować. No i taka kijaneczka. Takie zwykłe wyposażenie. Zwykłe auto. Przeciętne. I ładujemy. No i kijanka już z nami, a my jesteśmy w K F Z Ring. A i tutaj musimy odebrać koła do Porsche Cayenne. No a później jechać do właściciela na adres prywatny i tam odebrać Porsche Cayenne. Koła są w warsztacie, a potem trzeba przejechać dwadzieścia kilometrów przez centrum Berlina, czyli jakieś dwie godziny, żeby odebrać pierdolone Porsche. I to jest o tym. Ja tak też tu kiedyś malowałem. Jedzie Porsche. <clears throat> Ta, jedzie. Piękny. No to co? Będziemy się pobujać po Berlinie Cayenne'ą. Fajne auto, dwa trzynaście, pierwszy właściciel, sto osiem tysięcy przejechane. Absolutnie bezkolizyjne, bezwypadkowe, no i takie auto, no przecież nikt za darmo nie oddał, tak? Musi kosztować taki samochód, no i ten też kosztował, no. Niestety, kupę kasy. Jak na takiego starego rzempa, paroletniego, no to słuchajcie, trzeba za takie auto wyżygać i to konkretną kasę, nie? No i ta konkretna kasa to jest w przypadku takiego auta e, dwadzieścia pięć tysięcy euro, nie? A wam jeszcze pokażę to Porsche tak na spokojnie z zewnątrz. Auto jest całe, jak widzicie, od pierwszego właściciela. Mm. Kurwa, świńskie ryje. No sorry. Skupiona w Porsche Berlin. Auto jest z polecenia. E, sierpień dwa trzynaście. Mm, auto zadbane. Nigdy nie uszkodzone, nie malowane, bezkolizyjne, bezwypadkowe. Full service do końca.
No i w środeczku wygląda sobie Porsche tak. No, praktycznie jest tu już wszystko, co potrzeba. Jest Webasto, pełna pamięć foteli, fotele podgrzewane z masażem, pierdu, pierdu. Auto ma, jak widać, niecałe sto dziesięć tysięcy, to jest przebieg oryginalny, potwierdzony, tak jak mówię, auto jest stricte wyciągnięte z Porsche, jest to auto z polecenia, nie jakieś tam znalezione gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam i tak dalej. No także już tutaj jest wszystko, co trzeba, łącznie z napędami. Oczywiście automat, do tego tutaj górne sterowanie wszystkim. Jest oczywiście a, obszerna panorama, dach, pełne skóry, tam z tyłu jest jeszcze dodatkowy komplet pełnych kół. A, on jest na zimówce teraz akurat stoi jeszcze. Natomiast tam są koła mm, letnie, dwa dziewiętnaście są te, a tamte są dwa tysiące dwadzieścia. No i taki samochodzik swoje musi kosztować, niestety. No za darmo nic nie ma, szczególnie przy takim, przy takim aucie, tak? Nie jest to auto, które, które można w całości i z takim jeszcze symbolicznym, śmiesznym przebiegiem e, kupić od tak sobie taniej, absolutnie nie. Szczególnie, że jest auto z polecenia, więc będzie co? Będzie drożej. Sobie tutaj te panele, pierdu, pierdu i tak dalej. Wszystko sobie chodzi. No i taki Porsche, niestety, no. A, cena, no tak, no cena was interesuje pewnie. No cenę wam, no mogę wam cenę, no podać, nie? Cena to jest dwadzieścia pięć tysięcy euro. Tak, auto stoi. Tak go widzicie. To jest o tym, wyczyścić go troszkę trzeba, chociaż nie jest jakoś zaflekany, ale no ale trzeba, nie? Plus oczywiście koszty przywiezienia, prawda? Plus yy, pamiętajcie, tu jest pojemność silnika yy, trzylitrowa, więc akcyza, tak? osiemnaście sześć akcyza za to auto. I tak jeszcze tył od dupy strony, jak wygląda. Dwa wydechy.
Oczywiście w napędach. No tak mówię, może jeszcze na zimówkach. Ale wszystko fajnie utrzymane, serwisowane, bez żadnych tam przygód. Samochód nigdy nie miał. No a już ma dziewięć lat, nie? Samochód dziewięcioletni. Ale naprawdę, no stan samochodu po prostu top. Zobaczcie, ma, to ma sto osiem tysięcy przejechane, nie? Suchutkie, jakby wczoraj wyjechało z salonu, nic. Tak mówię, jest to auto z polecenia. Wóz z polecenia i to też trzeba było czekać, żeby to auto kupić, tak? No, ale zobaczcie, jak to wszystko wygląda. No, takie można kupować, ale trzeba za to zapłacić. No niestety, słuchajcie, coś, coś za coś, nie? Coś za coś. Coś za coś, a i tak trzeba, tak mówię, swoje wyczyścić, poczyścić. No ale te auta tyle kosztują, tak? W końcu to jest Porsche, a nie jakiś tam inny wóz. A, no jeszcze bym zapomniał z tą Kiją. No to Kia jest jedenasty rok. E, przejechane sześćdziesiąt osiem tysięcy. Też od pierwszego właściciela, od tej pani tam całkiem fajnej, miłej. I T P, I T D. Jest wszystko całe. Ale się skończyło na zderzaku. Tu jest, tu jest puste, to jest zderzak tylko. Także zderzak do wymiany. I ta klapa do zmiany, to jest wszystko, cała szkoda auta. Eee, auto kosztowało siedem i pół tysiąca. Tyle sobie tam pani wyceniła, że tyle ludzie muszą dać za to auto. Plus przewózka, no i naprawa tego, ile to jest konieczna. Tutaj, ja bym tutaj to nic nie robił z tym, tylko no powiedzmy, że to by przeszkadzało wygrzać to, wyciągnąć i pieprzyć to i czekać, aż to ktoś doparkuje do was, delikatnie mówiąc. Nie no, żartuję oczywiście, ale no ale tak to wygląda, nie? Jeden komplet kół. Tak, widać. Zobaczcie, auto jeździ na nich od nowości. Końcówka jedenastego roku. Tak, produkcja samochodu. A na tych kołach od początku, czyli opony są do wyrzucenia. Na dzień dobry, to już tych opon nic nie ma. sześćdziesiąt osiem tysięcy mają przejechane tyle co, co samochód. No, czyli auto kosztuje cztery i pół raza mniej niż, niż Porszawka, nie? No. I to by było na tyle. Nie wiem, jak długo jeszcze po, coś pojeżdżę, wam pokręcę, bo ze mną jest niestety coraz gorzej z moimi nogami znowu i, i mam z tym problem. W maju to już nie wiem, co będzie. No, także tyle. Więcej nie wezmę, bo dwie, dwie tony trzysta plus koła, dwie i pół tony full. Tu jest tona czterysta, więc mam maksa po prostu. Dobra, pozdrawiam, na razie, hej, hej.
No słuchajcie, generalnie jest taki sam syf jaki był, aut nie ma, a jak są, to ceny są po prostu bardzo wysokie, bardzo nieopłacalne, bardzo nierentowne, a to już jest po prostu przegięcie, także za bardzo nie ma po co jeździć, ubezpieczalnie stoją w miejscu, salony nic nie dają, a jak dają coś takiego, to po prostu jest no, dramat, nie? Nie ma sensu to, tego kupować. A kolega praktycznie na to Porsche to czekał pff, od zeszłego roku, Kia od chyba z nowego roku, parę miesięcy, także i też szału nie ma i dupy nie urwie, jak się to wszystko przeliczy, to wychodzi tak samo albo drożej, ale dlatego, że nie ma w ogóle auta. Tam nie patrzcie na to, co stoi w ogłoszeniach, bo to wszystko, co stoi, to jest jakaś porażka, tak? Także ja teraz przez jakiś czas też nie będę jeździł, bo nie ma po prostu za co, nie ma, nie ma, nie ma za czym, przepraszam, tak to nazwę. To jest druga sprawa, trzecia sprawa, to tak mówię, też muszę się troszeczkę pod, podciągnąć ze zdrowiem, chociaż nie wygląda to zbyt dobrze, nie? Także była kupa, jest kupa i nie, nie wygląda na to, żeby było coś, coś lepiej. Zresztą zobaczcie, u chłopaków w innych kanałach jest praktycznie to samo. No, także tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i życzę wam miłego weekendu. Hej, hej.